Zębu, ale mnie dzisiaj nosi.
No.
Ty słuchaj, jak chcesz być tym kieszonkowcem, to ty się musisz znać na pieniądzach. Co jest na pięćdziesięciu złotych?
Kazimierz Wielki.
Dobrze, co jest na stu złotych?
Jagiełło.
Dobrze, co jest na dwustu złotych?
Dwóch Jagiełłów.
Tak, dwóch Jagiełłów, matka, babka i pies. Co jest na dwustu złotych?
No, Łoni.
To jacy oni?
Jagiełłoni.
To jacy Jagiełłoni?
No, to państwo Jagiełłonowie. I pies.
Dobra, pomogę ci. Zygmunt?
Hajzer.
Stary.
No, Hajzer młody nie jest. Ty, ale zobacz, Jagiełło, Zygmunt, same chłopy. Ty, czemu na banknotach nie ma kobiet?
A co jest z tyłu na banknocie?
Orzeł.
No, widziałeś kiedyś kobietę z ptakiem?
Faktycznie, no.
No.
Ty, a ja to mam takie marzenie, wiesz?
Tak?
Też chciałbym być kiedyś na banknocie.
No, to musieliby wypuścić banknot o nominale zero.
Dlaczego ty tak do mnie mówisz? Jest mi teraz bardzo przykro, chciałem ci powiedzieć. Bardzo mi jest przykro.
Dlatego tak do ciebie mówię, że jak chcesz być kieszonkowcem, to musisz w końcu coś ukraść, no.
Człowieku, ty wiesz, jakie to jest ryzyko?
Ryzyko to jest kupować wędliny na Allegro. Słuchaj, nie może być tak, że wchodzimy do autobusu i ci kurtka ginie, no.
No co ja zrobię, jak mi ktoś ukradł?
I jeszcze cię kanary łapią.
No bo bilet miałem w kurtce.
Kieszonkowcy jeżdżą bez biletu.
O, no to to, to już jest hardcore.
Wiesz, co to jest hardcore?
Nie wiem.
Hardcore to jest gruszkę mlekiem popić.
No tak.
Dobra, co robimy?
Nie wiem, może pójdziemy do galerii.
A po co?
Wiesz, tam się kręci dużo bogatych facetów.
A co ty, galerianka jesteś? Gdzie będziemy szli? Zobacz, ile to jest ludzi.
No.
No. Ty, koleżka, chodź na tutaj. Chodź na, ha, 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 chodź na tutaj, koleżka. Zębu, zagadaj do niego.
Człowieku, ja się wstydzę.
Wiesz, co to jest wstyd?
Nie wiem.
Wstyd to jest się przespać z przyjaciółką swojej babki. Człowiek. No.
Ty, a skąd wiesz?
A daj mi spokój.
Pijana była. Byłem! Zapytaj się go, co to takie dzikie tłumy są.
Co takie tłumy dzików?
Słucham?
Pan już nas słucha.
To pytaj.
No to się pytam.
No ale o co się pan pyta?
O co ja się pytam?
O to, co ci się kazałem zapytać na początku, no.
O dziki.
O ludzi!
O dzikich ludzi.
Weź, mu w końcu zadaj pytanie, no chłopie.
Widział pan dzikich ludzi?
Widzę, dwóch. Ale nie wiem, z jakiego jesteście plemienia.
Pan by się chciał dowiedzieć, z jakiego jesteśmy plemienia.
Zapaczów! Jestem wódz błękitny gramaty system papała. Panie, co tu tyle ludzi?
Pieniądze z Unii dają, dzisiaj ostatni dzień. Macie ulotkę, to sobie poczytajcie. No.
To ja na co dają?
Fe, no to różnie, no. Na dużo rzeczy. A co wy umiecie?
Wie pan co? W sumie to ja nie umiem nic.
A ja się od niego uczę. Panie, a na co pan wziął?
Drogi.
A to przepraszam. Drogi panie!
No nie, nie, nie.
Jaśnie panie!
Nie.
Panie dobry jak chleb! Mistrzu mój jedyny! Królu!
Ty, zębu, mam dla ciebie wierszyk.
Wow.
Komplementów sypiesz kupę, to go jeszcze cmoknij.
Przepraszam bardzo. Czy miałby pan może ochotę? Jakby tak ewentualnie
Co pan?
Ty, zębu!
tutaj pana...
Ja żartowałem. Nie bierz poezji tak dosłownie.
No ja pana planowałem tak cmoknąć między wierszami.
Dobra, nieważne, słyszałeś, co on powiedział? Za darmo pieniądze z Unii dają.
Ty, a co to jest w ogóle ta Unia?
Co jest? A co, ty nie wiesz, co to jest Unia?
No nie, nie.
No to Unia to jest, powiem ci, ta... Ty poważnie nie wiesz, co to jest Unia?
No nie do końca tak właśnie. Tak.
To Unia to jest, powiem ci... Ale naprawdę nie wiesz, co to jest Unia?
Nie, nie do końca.
A to Unia to jest... Ale po, poważnie nie wiesz, co to jest Unia?
Nie, nie, nie bardzo, nie.
No to Unia to jest... Ty nie musisz wszystkiego wiedzieć. Ważne, że pieniądze za darmo dają.
Tak.
No. Dostajesz coś kiedyś za darmo?
Liszaja na basenie.
Wiesz co, zębu? Ty powinieneś zrobić coś dla Polski.
Co?
Wyjechać z kraju. Dobra, zerknijmy do tej ulotki.
No.
Ty słuchaj, dają dotację na utworzenie miejsca pracy albo założenie firmy.
No to może załóżmy firmę, żeby było mało miejsca na pracę.
Mało miejsca na pracę, to taksówka w sześć centa.
W czym?
Sześć centów.
W czym?
Sześć, sześć, w tylko!
Rozumiem teraz.
Żeby założyć firmę, to trzeba mieć pomysł. No.
No to przecież możemy coś ściemnić.
Ściemni to ty co może szyby, maluchu.
Sprzedałem malucha. Wiesz, paliwo takie drogie.
A mnie te wszystkie podwyżki paliw w ogóle nie dotyczą.
Jak to?
Ja zawsze tankuję za pięćdziesiąt złotych.
Ty to masz łeb.
No.
O, zobacz, dają dotacje na uprawy.
A powiem ci, że myślałem kiedyś o takiej uprawie, wiesz?
No.
No ale to trzeba mieć halogeny, doniczki i pomieszczenie, żeby matka nie zajrzała.
No to to odpada.
To co jeszcze można uprawiać?
Seks.
Seks?
Seks można, seks. Seks, seks, tak.
Seks, tak? To wiesz co, to odwróć się i zacznijmy od zaraz. Co można uprawiać, żeby nam dali za to pieniądze?
To ja już powiedziałem.
Dobra, zostawmy te uprawy, bo dają dotacje na ekspozycję na targach.
No. O, moja mama stoi na targu.
Ale to muszą być targi międzynarodowe.
No to staniemy między Rumunami a Bułgarami.
Tylko co my tam będziemy wystawiać?
Tam było napisane, że dają pieniądze na ekologię.
To co jest takie polskie, naturalne i dobre?
Bimber. Ty, tylko jak to ma być międzynarodowe, to nasz bimber musi mieć taką światową nazwę.
Ty, to może Justin Bieber?
No!
Chociaż nie, bo to będą same gówniary piły. To musi być coś dla dojrzałych mężczyzn, tak żeby długo wspominali udany wieczór.
Ladies Gaga! To jest to!
Bierzemy dotację na Bimber Ladies Gaga.
No i bardzo dobrze.
Dobra, a.
No, ty, ty, ale poczekaj, Buźka.
Co?
Tutaj nie ma bimbru na liście. To na co my weźmiemy te dotacje?
Jak nie ma?
No nie ma bimbru, nie ma.
Mi tu pasuje odnowa biologiczna.
Nie rozumiem.
No wiesz, cały wieczór łoisz bimber, a rano od nowa.
No, halo? <laughs> No cześć, no ja już jestem, także tak. E, za co się przebrałem? No, za Baltazara. <laughs> No, ta, ta, ta kuźwa gąbkę, tak.
No chłopie, przecież szef powiedział, że mamy robić jasełka, no to Baltazar, no, no to ja, ja wiem, że w lipcu, ja wiem, że w lipcu, ale tylko jedna impreza jest w tym roku, no. Dzisiaj robimy jasełka, aha, no jutro miało nic nie być, ale wymyśliłem, będziemy robili rekonstrukcję bitwy pod Grunwaldem, no. No jak to jak, no, w ośrodku obok są Niemcy. No, <laughs> tada, a gdzie przegramy, gdzie przegramy? Ośrodek obok to sanatorium. No a pojutrze, no niemiła sprawa, bo imieniny prezesa, takie trzeba będzie składkę zrobić, to wiesz, ale dużo nie wyjdzie, bo on rower chciał, no. No, jaki rower? Czekaj, e, e, Land Rover, o. No, no, e, no, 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 no i to czekam właśnie na recepcji, nikogo nie ma, no także wiesz, a ty jedziesz, tak? No jak się ośrodek nazywa? Jak żona prezesa, no. <laughs> Nie, nie Ruda Franca. Ewa, no Ewa, no, no to skręcasz, co masz po lewej stronie? No, jakiś stary niemiecki cmentarz? <laughs> To nie jest cmentarz. <laughs> To jest to sanatorium, co ci mówiłem. <laughs> Faktycznie starzy, nie? <laughs> No bawią się, bawią. Na Titaniku też się bawili. No, no, no ja cię widzę, no idziesz już, no, no, no.
Cześć!
No cześć, no.
Słuchaj, sorry za spóźnienie, ale policja mnie zatrzymała. W tym stroju.
Tak?
Jeszcze dokumentów nie miałem. Godzinę mnie sprawdzali, bo powiedzieli, że kogoś im przypominam. Nagle jeden geniusz wychodzi, patrzy i mówi: wiem, Gienek Loska.
Jednak Oskar, no.
No i dałem dwa autografy i jestem.
Tak, a ja mam pytanie, kto ja jestem, za kogo ja się przebrałem? Takie, no, no.
Co, to, to ty też nie poznajesz?
No Jezus, no.
No Jezus, no dzwoniłem do wszystkich z firmy i Jezus był wolny.
Wiesz dlaczego? Bo to są jasełka. Jezus wtedy był taki.
To mogę kucnąć.
Powiedz, przecież szef to zobaczy, to się wkurzy. Nie wiem, ty w szopie są zwierzęta, pójdź, załóż jakiś kożuch, będziesz grały.
Kożuchowską.
No gdzie kożuchowską, człowieku, co ty, co, co ty wyobrażasz?
Patrzę, no, patrzę, no, co to za hałasy u mnie w hotelu, co to się wydzierają, co to...
Szef się wścieknie.
Chrystusie niebieski, Jezus mi się objawił! Jest! Kradłem, kłamałem, jakżem eskorta na Allegro wystawił, to żem zaznaczył, że bezwypadkowy. Ale nie zabieraj mnie jeszcze.
No i widzisz, i on mnie poznał.
Oczywiście, że poznałem. Można autograf. Dla babki. Jest pana największą fanką. Co tydzień na koncerty chodzi. Zawsze w pierwszym rzędzie siedzi. Panie, ale dobrze, że jesteście, panie, bo u nas we wsi to jest taka bida, panie.
Bibida, tak?
Bida, ta?
Panie, taka jest bida, że w zimie to misi korki słoninę wieszają. Taką mamy bidę, panie. No.
Strasznie biednie.
Biednie jest pani. O panie, o tam, tam nad jeziorem, nie? Tam nad...
No.
No.
O, to jezioro tu macie!
No mamy, mamy, tak że jakby sobie Jezus chciał w spokoju pochodzić, to jest.
Nie, proszę pana, pan nie rozumie, to jest nieporozumienie.
A przepraszam bardzo, a pan tak to?
No, <laughs> przepraszam, nie tak, starszy menadżer.
Ja pierdzielę, to Jezus ma menadżera.
Nie.
No, tak więc jakby pan jeszcze chciał coś załatwić, to proszę rozmawiać z moim tym
Nie, no
Ja nie
menadżerem.
proszę.
mogę.
A ja idę sobie pochodzić po jeziorze.
Ja pier...
No, nie, pan nie...
Kurczę, normalnie ja się tak cieszę. Ja się tak cieszę, panie, bo ja pierwszy raz mam takie objawienie.
No, no. Ta, no.
Znaczy się na trzeźwo. Panie, bo roz po Wiśniówce, panie, to mi się ta grycanka objawiła. Panie, jako wielką baba. Jakbym miał taką babę w domu, to mógłbym spokojnie konia sprzedać. Raz podbił.
Proszę pana, proszę pana.
Raz. Kurwa.
A one, proszę pana, a one są trzy.
Ojej, jej, to nawet i kombajn. Kur.
Przydałaby się jakaś dieta takiej, nie?
No przydałaby się, panie szwagier taką super działającą stosuje, panie, dieta białkowa.
Nie, no. O, o, a na czym to polega?
A pije, dopóki mu białka na wierzch nie wyjdą.
No a, <laughs> przepraszam bardzo, bo ja to jak, a pan to kto jest w ogóle, bo...
Panie. A panie Jędrula, panie zwykły cześć Ciućkowa, nie?
A, Ściućkowa, no.
Ze wsi obok tutaj w ośrodku spa pracuje, tak dorywczo, nie?
No, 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 no.
Panie, ale u nas we wsi, panie, to boskie cuda gołym okiem widać.
Tak?
Ta, panie, ludzie z miasta mówią, że u nas psy dupami szczekają. Osobiście, żem nie widział, nie? Mój pies jest klasyczny, nie? No.
No,
Panie, a tak z ciekawości, co, co Jezus Chrystus u nas w hotelu robi?
no, proszę pana, to jest nieporozumienie. A, a proszę pana, wizytację mamy.
Ja pierdzielę, to szef mówił, że będzie Najwyższa Izba Kontroli.
A... Dlaczego, proszę bardzo, dlaczego tutaj nie ma nikogo na recepcji, no?
Kurna. A to dopiero o dwunastej będą, nie?
O dwunastej, no.
Wieczorem mamy imprezę firmową.
O, tak, coś o tym wiem.
No jakieś pijaki z Warszawy się zjeżdżają. No.
Proszę pana, nie pijaki, tylko farmaceuci, no.
A to bardzo dobra nazwa.
No.
U nich już po dwóch godzinach imprezy cała apteka w organizmie. Tak. Panie, ale co oni wyprawiają, panie?
No co wyprawiają?
Sodoma i Gomoria, panie jest, panie, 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 panu w ogóle zwierząt nie szanują.
No akurat, no. Jak nie szanują zwierząt, no.
Panie, osobiście, żem słyszał, jak na śniadaniu jeden do drugiego powiedział, że w nocy jakiegoś bobra wytarmosił. Panie, panie, osobiście. No. Panie, ja żem tego bobra chyba dzisiaj na tami widział. Jakiś taki dziwnie nastroszony był. Bitne zwierzę, panie.
Proszę pana, naprawdę ja bym nie przesadzał, no.
A pani przesadził to taki jeden w zeszłym roku.
No, ta?
On taki nawet podobny do pana. No taki z mordy niesympatyczny.
A co takiego zrobił, bo może nie pamiętać?
Panie, bo u nas na basen to się wyłącznie w czepku wchodzi, nie?
No. No i co, no, no.
No i on właśnie tak wyłącznie w czepku wszedł. Panie, ratownik się zdenerwował, podbił mu oko, tamten wpadł w panikę, podbił sobie drugie, panie krzyczał, że jest miś panda.
Panie, dwa dni na paprotce siedział, liście wpierdzielał. Kurna.
A jak mnie ręce po tym bolały!
O! Patrz. Kurna. Panie, ale to jeszcze nic.
No.
Jak się do nas do hotelu te Miss Polonie zjechały.
A to co się stało?
Panie, jak one weszły do basenu, panie, to czterdziestu chłopa ze wsi na ogrodzeniu siedziało.
No. Wow.
Panie, a co ty tak myślę, że człowiek to jest się w stanie przyzwyczaić do wszystkiego?
No.
Nawet do ogrodzenia pod prądem. No, wszystko jedzie super.
To ja widzę, że wy tu macie zacnych gości, no.
No super, mamy, panie, Portugalczycy mieli przyjechać do nas trenować do Euro.
No, tak, no.
Panie, osobiście, żem pole pod boisko oddał.
Tak.
Piękne, równisieńkie, panie.
To co im przeszkadzało?
A żyto i buraki.
To szkoda.
Panie, szwagier się przygotował, całą piwnicę bimbru napędził.
A to szkoda, się zmarnowało, no.
A gdzie się zmarnowało? Gwardia Koszalin przyjechała. Panie! Kurna! Panie! Panie, jeszcze brakło! Dobrze, że mieli sporo swojego, nie?
No, a ja, ja, ja tu widzę, że wy żeście jakiś remont robili, nie?
A no, szef spa otworzył, no.
Spa, no. No, no.
A panie, ja to nie wiem, że tylko rozbył.
Tak.
Panie, na tą saunę żem poszedł, panie.
No i co?
I panie, i tak żem się spocił, że musiałem sweter ściągnąć. Kurna, panie, albo to jacuzzi. Co to za głupota, żeby za bąbelki płacić?
No.
Jak to sobie można wejść do wanny i samemu zrobić.
Proszę pana, naprawdę.
Panie, panie, ale najgorsze, panie, to jest to, panie, to dziadostwo solarium, panie.
A co jest złego w solarium, no?
Panie, wszedłem do środka, panie, zamknąłem się.
No.
Ciemno jak w trumnie. U mnie światło się zapalę, nie?
No.
Powciskałem tych przycisków, panie. Światło się zapaliło. Muzyczka zaczęła grać. Mówię, sympatycznie, nie?
No.
A tu jak lunie wodą, panie. Sweter mi się skurczył. I weź to, panie, teraz otwórz. Na szczęście zegar tylko na czterdzieści pięć minut ustawiłem. Kurna, panie. Poważnie, kurna. Panie, ale i tak na mnie na wsi przez dwa tygodnie wołali Burak Obama, nie? Ale gdzie ja do Obamy podobny? Jak Obama to ma białe dłonie i białe stopy, panie. A ja, panie, miałem białe, panie, od kolan do ziemi. Od gumiaków. No.
No, proszę pana, no to, no to widzi pan, ja się w
Tak jest.
Przepraszam bardzo, w coś ty się ubrał?
ogóle jest... Co, co, szef!
No ale, ale to,
Szef!
Co?
szefie, przecież w stajence były zwierzątka.
Ale nie takie, idioto!
No to jakie, jakie takie? No co? No co?
Zwariowałeś? Krecik w stajence!
No podkopał się!
Podkopał. A ty co?
No, yy, Baltazar, no, no...
Baltazar, to bierz gąbkę i idźcie mi ciuchy z samochodu przynieść.
Tak, szefie.
Już was nie ma, już was nie ma, no!
Ojo!
A ty co się gapisz?
Nie no, gadające zwierzęta! Szef Jezusa! Nie no, Jezusa to żem od razu poznał, ale że sam Bóg do nas wstąpił! Co? Człowiek!
In the silence of the night, I hear a whisper, a voice that's soft yet cuts through like a scissor. It asks me questions, makes me ponder. What's my role in this vast yonder? Echoes of purpose calling my name. In this cosmic dance, am I just a frame? Seeking answers in the stars above. What was I made for? Is it to love? Through shadows I search for meaning. A sign, a signal, my heart's been leaning towards a destiny written in the skies, a path of truth beyond the lies. Echoes of purpose resonate clear. In the quiet moments I feel you near, guiding my journey with a gentle show. What was I made for? Is it to love? I'm a vessel, I'm a voice made of stardust by cosmic choice. In the echoes I find course, driven by an unseen force. The world spins on a carousel of time, and I'm a rider seeking the sublime. In every twist, in every turn, I find a lesson I'm here to learn. I'm here to learn. Echoes of purpose, now I understand. With every touch, with every hand, we're all connected. Love's grand we, what was I made for? Is it to believe? So I sing my song, let the melody soar, for in the echoes I find something more. A purpose woven in the fabric of time. In every note.